Hej, hej, witajcie. Z tej strony Jeki i dzisiaj, no, nie wiem, czy widzicie po tych ziarenkach, serduszkach, że jesteśmy na hardcore. Tak, próbujemy przejść Minecraft Hardcore. Spawn nie jest w tej wiosce, a bardziej tam, a ja sobie trochę przeszedłem, ale teraz, no, <laughs> jesteśmy już w wiosce. O, ale fajne. No, idziemy teraz tam. Nie wiem, czemu taką muzykę po prostu mi się, taka muzyka się znalazła, no to biorę, a biorę pierwszą lepszą, a nawet będzie nawet dobra. Do hardcora mówię, no to wziąłem. Drewno sobie zebrałam wcześniej o tam gdzieś, o tam, bo tam jest taka latająca tam, która się sama wygenerowała. <clears throat> No. Co ja chciałem zrobić? A tak, zasadzimy sobie... A nie można. No to zasadzimy sobie tutaj, pyk. Ten. No nie, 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 nie wychodź. No, no. Brawo. Zasadzimy sobie to. Dzisiaj ogólnie bym chciał pójść do Netheru. Nie. Znaczy, możemy pójść do Netheru, bo widziałam, że tam jest jakaś lawa pulka, co jest bardzo fajne. To sobie zrobimy jeszcze to. Nie. Weźmiemy sobie jeszcze trochę kobla. Zachowuję się trochę, jakbym grał w speedruna, nie wiem czemu. Bo ostatnio dużo speedrunów robię i niedługo na moim kanale będzie Manhunt. Tak, Manhunt. Z S-Mixem, Banankiem i no, więc może jeszcze wezmę Yoshiko, ale nie wiem, czy na pewno będzie. A co masz? Słabe. Ale nie wiem. Oni będą mnie próbować gonić, a ja będę speedrunnerem i będę musiał oczywiście przejść Minecrafta. No wszystko, jeżeli ktoś nie wie, no to będzie na Manhuncie wszystkie ten.
No. Nie no, nie zabijamy Iron Golema, bo lepiej, żeby... Nie chcę, żeby po prostu było... Że, nie no, zabić mnie nie zabije, ale... No, <clears throat> więc... Wiem o speedrunowaniu <clears throat> i o golemie. Nie wiem, co teraz możemy zrobić w sumie. Pójść do kopalni możemy. No to pójdziemy chyba do kopalni. Tak, pójdziemy do kopalni. Pójdziemy do kopalni, ale z... No tutaj nie ma też craftingu. Pójdziemy do kopalni, ale z wiadrem wody. Diaksową siekierką. Z chlebem. Co to za muzyka dziwna? <clears throat> No okej, no niech będzie. Niech będzie, no to idziemy do kopalni. Tam gdzieś była kopalnia. Nie, co ja zrobię? Nie idziemy po diamenty, tylko idziemy po... Nie wiem, no po prostu sobie pokopiemy. <clears throat> Jak dla mnie hardcore nie jest żadnym przedsięwzięciem, żadnym trudem, bo tak jakby no w sumie zginiesz raz, no to ten, no ale jak się umie robić wiadra, no to się umie wszystko. Kurde, prawie, prawie wpadłem. Uuu, ale cave'ik. A nie, a nie. Nie, słaby. O nie, no. To jest... <clears throat> Nie wiem, w sumie chciałem wam tylko to pokazać. Więc napiszcie w komentarzu, bo jakby nie wiem, co mógłbym zrobić na tym, więc, ale nie takiego coś, że wykop na przykład diamenty, bo to jest za łatwe. Na przykład, nie wiem, jakiegoś bossa na przykład możemy, nie wiem. Napiszcie no po prostu coś trudnego, żeby to było na przykład pójdź do Netheru i zabij szkiel i zdobądź 3 czaszki szkieleta witherowego. Albo na przykład, o dla Jezus. Albo na przykład, nie wiem, co można. Na przykład, powiedzmy, o, zrób naładowanego creepera. Właśnie na tym będzie polegać ta seria. Żeby robić jak najtrudniejsze rzeczy. A wy musicie po prostu je pisać. Więc napiszcie komentarz, co byście chcieli, a ja muszę wam coś pokazać. No. Więc ogólnie to jest survival na serwerze, nie będę mówić jakim, marchewkowice.pl, no dobrze, marchewkowice. Ja nie wiedziałem nic o tym serwerze, powiedział mi o nim s_mix. Jak był u mnie. Jak był u mnie, <clears throat> to powiedział mi o tym serwerze. No i dzisiaj powiedział mi, żebym nagrał coś z Marchewkowic. No to powiedziałem, no dobra, coś tam nagram, ale nie wiem kiedy. No i wyszło tak, że no w sumie dzisiaj początek tych hardcora. No piszcie te komentarze, co bym mógł zrobić, coś trudnego na tym hardkorze. A teraz chciałem pójść na spawn i zobaczyć, czy I zobaczyć, czy enchant działa. Halo, przepraszam. Już chyba minęły 3 sekundy. O. No, więc jesteśmy na spawnie. I tutaj ogólnie można siadać. O, <laughs> siadać. Jest komenda /sit. Bez modów żadnych. No, tylko po prostu plugin. Nie można. Halo.pl. No, można zobaczyć pluginy. No, ale więc przyszliśmy tutaj zobaczyć, czy enchant działa. Co to jest za muzyka? No. Jest muzyka i tu przepraszam, tak jakby. No dobra. Tutaj, nie. Tutaj nie można i tutaj. No działa. No dobra, dzisiaj jakby nic takiego wielkiego nie było. Na tym hardkorze, na co? No bo piszcie komentarze ogólnie, co mogę zrobić na tym hardkorze, jakieś trudne rzeczy, okej, bo naprawdę nie chcę, żeby mi było łatwo. O, zróbmy portal. Pyk, pyk. Ojeju, lag. Nie mam łopaty? A, no dobra. Pyk, pyk.
Pyk. A, no i tutaj nigdy nie wiem, czemu nie działa mi. Tutaj zawsze muszę zrobić pyk. No, no jej, no nie. Proszę. No do... Ojeju. Nie chce mi się robić teraz craftingu. O, jest. Za pierwszym razem oczywiście to było. Panie Bananek, proszę to wyciąć. Nie no, żartuję. Może do... O! Dobra, tam nie będę wchodzić. Zostawcie łapkę w górę. Uuu. Nie. Nie przeżyłem hardcora. No, co się dzieje? Proszę tu dodać takie łzy. Wysyłajcie nadal. Tak jakby jest... Zginąłem przez głupoty. Tak. No dobra, no ale powiedzmy, że to nie było. To jest ten świat, hallo. No i od nowa zaczynamy, tak. O nie, to jest survival. No dobrze, no ale raz zginę, no to wyjdę z tego świata. No a więc papa, zostawcie łapkę w górę.